Drogi oddechowe. W tym pytaniu, w tym punkcie zadajemy sobie pytanie, czy one są drożne, czy są niedrożne i czy są zagrożone niedrożnością. Drogi oddechowe są niedrożne w nagłym zatrzymaniu krążenia i tutaj musimy je zabezpieczyć, udrożnić drogi oddechowe. Jeżeli pacjent ma Glasgow poniżej ośmiu, co może być wynikiem urazu czaszkowo-mózgowego lub niewydolności oddechowej lub niewydolności krążeniowej, to to jest pacjent, który ma zagrożone drogi oddechowe, zagrożone niedrożnością i u takiego pacjenta należy te drogi oddechowe zabezpieczyć, wsadzając plastikową rurkę nadgłośniową czy, czy rurkę intubacyjną do dróg oddechowych. Pacjenci z urazem twarzoczaszki, z narastającym jakimś obrzękiem lub z oparzeniem dróg oddechowych to są kolejni pacjenci, ci, u których te drogi oddechowe są zagrożone i mimo że no, możemy z nimi nawiązać jakiś kontakt, to obawiając się narastającego obrzęku na poziomie górnych dróg oddechowych, należy te drogi oddechowe zawczasu, jakby antycypując problem, zabezpieczyć, zabezpieczyć sprze- odpowiednim sprzętem, odpowiednią rurką. Jakie mamy metody udrożnienia dróg oddechowych? Takim najprostszym, pierwszą, pierwszą metodą udrożnienia dróg oddechowych u pacjenta urazowego, który jest nieprzytomny zaraz po dotarciu do niego, jest manewr wysunięcia żuchwy, tak zwany rękoczyn Esmarka, który powinien być wykonany przez jednego z członków zespołu, który powiedzmy siada czy lokalizuje się nad głową pacjenta, kiedy lekarz bada tętno, bada oddech, ocenia stan świadomości pacjenta. Takim prostym sprzętem jest rurka ustno-gardłowa, którą stosujemy po to, żeby unieść język, język do góry, żeby ułatwić sobie wentylację workiem samorozprężalnym, ale są to sprzęty takiej bardzo starszej już generacji. Rurka nosowo-gardłowa jest w urazach przeciwwskazana, dlatego że potencjalnie może być taka sytuacja, że dochodzi do złamania podstawy czaszki i tą rurkę możemy wprowadzić do, do jamy czaszki. Z rurek nadgłośniowych, które zazwyczaj są stosowane do takiego szybkiego zabezpieczenia dróg oddechowych, takimi rurkami pierwszej generacji jest maska krtaniowa albo CombiTube, ale dzisiaj ten sprzęt już, już można powiedzieć, w większości, w większości przedszpitalnych służb wycofany i zastąpiony przez rurkę typu I G E L czy rurkę krtaniową, czyli takie rurki drugiej generacji. Rurki nadgłośniowe są, są dobre, ponieważ zakładamy je na ślepo i nie wymagają jakiegoś dużego treningu.
przed tym, jak zaczniemy je stosować, i sukces w ich założeniu jest, jest dość spory u osób, które nie za często wykonują te procedury. Ich mankamentem jest to, że w sytuacji, kiedy mamy obrzęk na poziomie krtani, one jednak znajdują się nad krtanią, czyli nie zabezpieczą nam dróg oddechowych u pacjenta na przykład z oparzonymi drogami oddechowymi. Ale powiedzmy, że to jest jakiś ułamek pacjentów urazowych, czyli u większości te rurki nadgłośniowe będą dawały radę. Rurka intubacyjna jest, powiedzmy, tutaj najlepsza, z, jedną z najlepszych opcji, natomiast ona ma ten mankament, że, że wymaga rzeczywiście specjalisty, który raz przynajmniej w tygodniu taką procedurę wy, wykonuje, jest, ma w cudzysłowie mówiąc, nabitą rękę do wykonywania tej procedury, jest doświadczony, bo jest to procedura no, dużo trudniejsza niż zakładanie na ślepo rurek nadgłośniowych. Taką, takim pewnym backupem w sytuacji, kiedy nie możemy pacjenta wentylować, nie możemy go zaintubować, a spada mu saturacja, jest, jest procedura konikotomii wykonywana właśnie w sytuacji, kiedy nie możemy wentylować, nie możemy zabezpieczyć dróg oddechowych jakąś rurką nadgłośniową czy rurką intubacyjną. Warto korzystać z pewnych takich checklist, list kontrolnych, które zostały stworzone po to, żeby o wszystkim pamiętać przed, przed intubacją czy zabezpieczeniem dróg oddechowych. I taką, no, takim dobrym przykładem jest lista kontrolna Speed Bomb, od pierwszych liter kolejnych spraw, rzeczy, które powinniśmy sprawdzić. Generalnie chodzi o to, że przygotowujemy sobie sprzęt, jak on jest już powiedzmy gotowy, to sprawdzamy tą checklistą, czy wszystko jest gotowe. Czyli tak, S, e, suction, czyli ssak, musimy mieć ssak, P, positioning, czyli pozycja ciała. Dobrze by było, gdyby pacjent leżał na wznak, e, żeby ktoś pacjenta urazowego ręcznie od przodu jakby stabilizował głowę. E, E, equipment for intubation, czyli to, co musimy mieć. Powinniśmy mieć laryngoskop z dwie, trzy łyżki, takie są w zestawie, mniejsza, średnia, większa. Prowadnica buzi do tego, żeby ją wprowadzić do dróg oddechowych. Dwie rurki intubacyjne, różne rozmiary dopasowane. No, u mężczyzn to będzie jakieś osiem, osiem i pół, u kobiet siedem, siedem i pół. Strzykawka dziesiątka do tego, żeby napełnić mankiet rurki intubacyjnej. Kapnografia to jest złoty standard do sprawdzenia, czy rurka intubacyjna jest w drogach oddechowych, więc powinniśmy mieć czujnik kapnografii, on powinien być podłączony do monitora, czyli kolejne E to będzie end-tidal C O dwa, czyli końcowy wydechowy dwutlenek węgla. D to są drugs, leki, które są potrzebne do tego, żeby pacjenta zadziałać przeciwbólowo, zsedować tego pacjenta, zwiotczyć. Zazwyczaj to będzie zestaw typu fentanyl, Ketamina jako leki przeciwbólowe, ketamina też jako lek sedujący lub może być to też etomidat. Z propofolem należy uważać, bo on obniża ciśnienie tętnicze. Natomiast z leków zwiotczających to będzie rokuronium albo skolina. Jako takie zabezpieczenie warto mieć przygotowaną efedrynę, którą podajemy w sytuacji nagłego spadku ciśnienia po podaniu leków do intubacji. I tutaj też w tym punkcie należy sprawdzić, czy mamy w ogóle jakiś dostęp dożylny, czyli dostęp dożylny albo doszpikowy, jeżeli nie udało się założyć dostępu dożylnego. B O M B, czyli pierwsze B to będzie Backup Airway Ready, czyli, czyli powinniśmy mieć alternatywy do intubacji, jakiś backup, czyli rurki nadgłośniowe, rurka U G, czyli ustno-gardłowa, L T D, laryngeal tube, czyli rurka krtaniowa, czy I G E L, no i zestaw do konikotomii, gdyby wszystko się powiedzmy posypało i nie bylibyśmy w stanie pacjenta wentylować. Powinniśmy mieć przygotowany tlen, czyli oxygen, powinniśmy mieć minimalne monitorowanie stanu pacjenta, czyli akcję serca, saturację, ciśnienie tętnicze, to jest minimum. Do tego warto mieć częstość oddechów, do tego warto mieć końcowy wydechowy dwutlenek węgla, on jest obowiązkowy. No i B, briefing, czyli omówienie wykonania tej procedury przed jej rozpoczęciem. Mamy zazwyczaj w zespole dwie, trzy osoby i należy wyznaczyć im zadania, co w trakcie tej procedury będą robiły. No dobry zespół jest zgrany, w większości wie, co ma robić. Można też jadąc do pacjenta, czy lecąc do pacjenta urazowego wstępnie omówić sobie pewne procedury, ale to należałoby też powtórzyć przed samą, przed samą procedurą. Czyli to jest ta część dotycząca, dotycząca dróg oddechowych. Odpowiadacie sobie w tej części na pytanie, czy pacjent ma drożne drogi oddechowe, czy nie, a jeżeli nie ma drożnych oddechowych, dróg oddechowych, albo te drogi oddechowe są zagrożone, no to w tym momencie należy te drogi zabezpieczyć. Zazwyczaj to będzie w sprzęt nadgłośniowy, a w rękach powiedzmy specjalistów medycyny ratunkowej czy anestezjologii to będzie, to będzie rurka intubacyjna.